Siemano, byku, jak się nazywasz, skąd jesteś i zadaj pytanko.
Jestem Kacper. Chciałem zadać do Filipka pytanie.
Mhm.
Dlaczego Filipek się tak jakby srasz do Bedoesa Kartkiego i czy jest walka możliwa z nimi?
Ale to najpierw musisz się określić, czy chcesz oglądać tą walkę, czy chcesz mnie pocisnąć za to, że się sram do ludzi, którzy, z którymi miałem nieprzyjemne momenty w swoim życiu.
Nie, a na przykład się srasz do Bedoesa.
No sram się, kurwa, bo wiem, jak się zachował na face to face ze mną i sram się dlatego, że wiem, że jest fałszywy i, i miałem, miałem swoje momenty takie, że mogę powiedzieć o tym.
Cisną mnie na czat, to że stoję?
Zresztą powiem, kurwa, bo Boxdel mnie o to zapyta.
To że stoję?
I dla ciebie to jest zwykłe sranie się przez internet, bo pewnie oceniasz to tylko przez pryzmat komentarzy i tego, co ja piszę, a ja mam takie potwierdzenie w rzeczywistości, że były takie sytuacje.
No to okej.
Bąbel, wy, wy, wykładaj ciapę na walkę z Bedoesem i robimy main event.
O Jezus.
Kurczę, no to by była na pewno super walka, ale nie sądzę, by Bedoes y, swoją pierwszą walkę y, chciałby stoczyć z kimś, kto już mimo wszystko dość długo trenuje, nie?
O Jezus, zerknąłem na czat.
No to bierz jakiegoś tam z jego przydupasów, tam z dwa jeden jeden pięć. W sensie nie mówię, że wszyscy są tacy, ale było dużo takich, którzy mnie obrażali w internecie, tam na snapach nagrywali jakieś na mnie materiały i, i niech będzie.
Czyli y, ogólnie y, nie lubisz samego Bedoesa, czy też całej, całej ekipy dwa jeden jeden pięć?
Kurwa, miałem nieprzyjemności po prostu z nimi, nie wiem, jest jakiś taki gościu Flexi od nich, który mnie ciągle obraża w internecie, tak, ten wysoki, mógłbym z nim też zawalczyć.
Ten wysoki pewnie.
Jakby ja rozumiem, że jest coś takiego jak kreacja artystyczna, jak nakładanie kominiarek, że wjeżdżamy, ja to wszystko rozumiem i ja się do tego nie sram, ale ja to oceniam przez pryzmat tego, jak ich na żywo też spotkałem i jak się Bedoes zachowywał. I w sumie spoko, że akurat to jest takie pytanie na Cage'u, gdzie jest dużo, dużo wiadomości, bo mnie wkurwia ten jego populizm już od wielu lat. Myślałem, że między nami jest spoko, bo obiecałem mu po, po jakby naszym spotkaniu, że nie, nie wysprzęglę się z tego, co się tam działo, chociaż mógłbym. I on po półtora roku jakby udzielił wywiadu, w którym wszystko to opisał i, i jeszcze jakby wbił mi szpileczkę, że wcale nie zmieniłem zdania o Filipka muzyce, jakbyście się o mnie pytali. Mnie wkurwił tym, poza tym widziałem się z nim na Giżycku, na Mazury Hip Hop Festival, ja tam grałem, on też tam grał i z daleka mnie widział, bo były takie namioty rozstawione dla artystów, stał z Flexim i patrzył, a ty tego słuchaj, yy, patrzył na mnie i, i wodził za mną wzrokiem, nie przywitał się ze mną, nic nie, a to było już po naszym spotkaniu, gdzie było w miarę okej. Wszedł na scenę i powiedział, słyszałem, że jest tutaj Filipek, zróbcie dla niego hałas. Słyszał, kurwa, nie widział mnie, chociaż stał, nie wiem, dziesięć metrów ode mnie. No i a powiedziałem sobie, chuj, no jestem normalnym gościem, podejdę do niego i podam mu rękę. Podałem, pod, podchodzę do niego, chciałem z nim pogadać, wiesz, jak może nie kolega z kolegą, tylko jakiś szacunek jakby gości, którzy dali se po mordzie, potem się pogodzili i wiesz, i teraz nie ma między nimi bifu, to tak mi daj rękę.
No, tak? I poszedł w drugą stronę, kurwa. Ale na scenie mówił, że zróbcie hałas dla Filipka, słyszałem, że jest tutaj Filipek. To jest, kurwa, cały Bedoes. I pewnie jeszcze dzisiaj na, na Instastory yy, dostanę jakieś, kurwa, tam, wiesz, ym, opowieści jego, że, że to wcale tak nie było i tak dalej. Gdzie, kurwa, mam ziomka, który, który ze mną przy tym był. To też nie chcę, wiesz, m, zaraz zbierać atencji dla tego mojego kolegi i mówić, że wchodźcie na, kurwa, jego Instagrama, bo on jest jakimś normalnym, wiesz, no nie jest jakimś influencerem czy coś, jest po prostu moim przyjacielem. Ale no kurwia mnie ta sytuacja, gościu, i szkoda, że jej nie widziałeś, bo wtedy byś nie mówił, że ja się do kogokolwiek